Wchodzę na serwer, to nie byle gra, tu rządzi R P w G T A. Patrol z policją, akcja taktyczna. Obok kareta, pomoc medyczna, syreny wyją, akcja dynamiczna. Ratownik medyczny działa perfekcyjnie. Z radiowozu krzyczy James, zejdź z ulicy, bo w Los Santos, Santos nie zadzieraj z policją. Zamiast chaosu, współpraca logiczna. G T A Roleplay, drużyna taktyczna. Wchodzę do świata, gdzie każdy ma rolę. Tu w G T A R P to nasze pole. Na radiu meldunek, zgłoszenie o bójkę. Policja rusza, łapie sprawcę w majtki. A z drugiej strony świat niebezpieczny. Przyjeżdża szybko ratownik medyczny. Krew na ulicy, serce jak z bicza. Jeden leży, drugi pilnuje prawa. Jak trzeba, bez fikcji, to nie zwykła gra, tylko życie na ekranie. R P w G T A, pewne zagrożenie.